I, i wystartowały dwie drużyny równocześnie. Przypomnę, jest to grupa C O S P Brzeziny i grupa A O S P Łomnica. Do startu dla młodzieżowych drużyn pożarniczych sztafeta O S P Olesno. Bardzo proszę zawodników O S P, Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej O S P Olesno o przygotowanie się do startu. A po zakończeniu konkurencji dla grupy C i A bardzo proszę o przygotowanie się dwóch drużyn O S P, O S P Łuszyce grupa C i grupa A O S P Dalachów. Uwaga, uwaga, Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza O S P Zębowice, O S P Zębowice, grupa męska. Bardzo proszę zgłosić się do kierownika mm,